Piotr Pagieła, kłaniam się i witam moich gości na internetowych łączach. Dr Tomasz Słupik, Uniwersytet Śląski. Kłaniam się. Dobry wieczór, panie doktorze.
Dobry wieczór, panie redaktorze, i dobry wieczór państwu.
I Michał Muszalik, Klub Jagielloński, Katowice. Kłaniam się, panie Michale. Dobry wieczór.
Dobry wieczór Państwu.
Drodzy panowie, dziś dzień zaduszny. To taki dzień, kiedy wspominamy wszystkich tych, którzy odeszli od nas, zostawili nas w żałobie, zostawili nas zaskoczonych, zasmuconych, zostawili nas po prostu i patrzą na nas pewnie gdzieś z góry. I tak zastanawiałem się, kogo by wspominać w naszej audycji. Doszedłem do wniosku, że chyba najbardziej niespodziewanym odejściem od listopada zeszłego roku była śmierć Krzysztofa Respondka w grudniu ubiegłego roku. Krzysztof Respondek pochodził z Miasteczka Śląskiego, chodził do szkoły w Tarnowskich Górach, a potem kończył studia na Wydziale Aktorskim PWST we Wrocławiu. Był związany z Teatrem Rozrywki w Chorzowie, a potem dołączył do zespołu artystycznego kabaretu Raki. Chyba stąd znany jest najbardziej. Panie Michale, zacznijmy od pana. Pod koniec grudnia, to był 22 dzień grudnia, ta informacja się pojawiła. To ja nie wierzyłem, że młody człowiek, bardzo młody człowiek, znany, ale jednak go już nie ma. Jak pan to przyjął wtedy?
Znaczy ja pamiętam, że byłem w bardzo dużym szoku, aż Krzysztof Respondek była taka postać, która myślę, że była dość sztandarowa dla górnośląskiej estrady, prawda? I to nie tylko górnośląskiej, bo przecież później pamiętamy, że od kabaretu Rak i w latach późniejszych no to był aktor rozpoznawalny w całej Polsce, aktor sceniczny, aktor o ogromnej charyzmie. Myślę, aktor też w jakiś sposób charakterystyczny, może nie w tym znaczeniu takim ścisłym, ale piosenkarz, człowiek budujący sceniczny na ogromnej energii i myślę, że nikt się nie spodziewał. Dla mnie to był bardzo duży szok. Uważałem zawsze Krzysztofa Respondka, no kojarzył mi się z młodością, prawda? Dlatego fakt, że ten człowiek nie żyje, no był dla mnie bardzo dużym zaskoczeniem i ogromnym smutkiem.
Panie doktorze, Krzysztof Respondek to Ślązak z krwi i kości. W dodatku kabaret Rak kojarzył się i kojarzy się nadal z tym, że tam mówią po śląsku i mówili po śląsku do tego stopnia, że w czasie występów tego kabaretu złośliwie mówili, że potrzebny jest tłumacz na język polski. Krzysztof Respondek to był człowiek, który do tego jeszcze był bardzo dobrym człowiekiem, bo wygrywając program Jak oni śpiewają w jednej z telewizji, przeznaczył wszystkie nagrody na cele charytatywne. 22 grudnia zeszłego roku to był bardzo smutny dzień.
Tak, to było bardzo smutne, to jeszcze taki okres przedświąteczny, że rzeczywiście ta wiadomość się pojawiła. Ja osobiście Krzysztofa Respondka nie miałem okazji poznać, choć poznałem może nie cały skład kabaretu Rak, ale między innymi Krzysztofa Hankę. No to ikoniczna postać faktycznie w sensie estrady, ale też myślę, że nie tylko estrady. To, co ja nazywam górnośląskim przebudzeniem, to też między innymi Krzysztof Respondek, no, który poradził go dać, nie wstydził się go dać i można by powiedzieć, był taką żywą reklamą, ale w dobrym tego słowa znaczeniu właśnie śląskości języka śląskiego. To, o czym pan redaktor wspomniał, rzeczywiście Miasteczko Śląskie, Tarnowskie Góry, ale oczywiście estrada, teatr rozrywki, ale jak wcześniej pan redaktor wspomniał, to już była postać, która wychodziła poza, czy pokonywała te granice tej naszej lokalności, regionalności. To była osoba na pewno rozpoznawalna w sensie ogólnopolskim. No i można sobie zadać pytanie, ile jeszcze Krzysztof Respondek by mógłby dokonać, tak? Jako aktor, jako estradowiec, jako konferencjer, pewnie dużo, dużo ważnych ról i to zarówno tych ról estradowych, ale też i ról w jego osobistym życiu mógł odegrać. No a tutaj nas ta smutna wiadomość dopadła i wiem, że środowisko, które było bliskie Krzysztofowi Respondkowi, bo akurat sporą część tych osób mam gdzieś na mediach społecznościowych, było bardzo zszokowane i długo, długo trwała ta sytuacja, wspominano. Ciekaw jestem, jak to będzie wyglądało w grudniu tego roku, czy rzeczywiście Krzysztof Respondek będzie wspominany, czy może ustanowiona zostanie jakaś, nie wiem, nagroda, jakiś rodzaj upamiętnienia, bo to naprawdę jest postać, którą warto zapamiętać i którą warto upamiętnić.
W Radiu Katowice dziś w Dzień Zaduszny wspominaliśmy Krzysztofa Respondka. Zmieniamy temat na chyba zasadniczy temat naszej dzisiejszej rozmowy, czyli komercjalizację, ja bym tak powiedział, Wszystkich Świętych i Dnia Zadusznego. Chciałbym wyjść od apelu biskupa diecezji cieszyńskiej Kościoła Ewangelicko-Augsburskiego Adriana Korczego, a przed tymi dwoma dniami apelował do wiernych o ograniczenie liczby wiązanek na grobach, zwłaszcza tych plastikowych. Pisał też, że trzeba ograniczyć liczbę zniczy, no bo dzięki temu znacznie ograniczymy ilość odpadów, no i zmniejszą się koszty utrzymania cmentarzy. Napisał też w apelu, by nie popadać w widoczną z roku na rok przesadę. Panie Michale, Michał Muszalik, czy pan również ma takie wrażenie, że my świętując Wszystkich Świętych i wspominając tych, którzy odeszli w taki dzień jak dziś, rzeczywiście popadamy w jakąś przesadę?
Mam wrażenie, że istotnie my troszeczkę zatraciliśmy pierwotny sens tego święta. Nam się bardzo zlał Dzień Wszystkich Świętych, który jest no, świętem, jakby nie było w Kościele katolickim, radosnym, ponieważ jest to wspomnienie tych, którzy odeszli do wieczności i są w lepszej rzeczywistości. Z Dniem Zadusznym, który jest takim dniem zadumy, prawda? Też dniem takiego zastanowienia się nad losem właśnie tych, którzy odeszli, naszych bliskich, no, nad duszami czyśćcowymi, prawda? I mam wrażenie, że po pierwsze my troszeczkę straciliśmy ten pierwotny sens dni, zupełnie one nam się zlały, ale też mam wrażenie, że rzeczywiście tutaj często nam zwyczaj przesłania ten pierwotny sens, prawda? Czyli zadumy nad odchodzeniem, wspominaniem tych, którzy nas poprzedzili. Widać to bardzo często zresztą, no bo to wystarczy spojrzeć istotnie, tak jak pan redaktor wspomniał, na te góry, na te hałdy rzuconych zniczy, rzuconych padów, wiązanych, które po prostu wysypują się dosłownie już nawet w dni poprzedzające Wszystkich Świętych ze śmietników otaczających cmentarz, że to pierwotny ten zwyczaj po prostu nawiedzania grobów gdzieś przerodził się miejscami po prostu bezmyślne kroczenie przez to, żeby tylko zostawić swój znicz na jak największej ilości nagrobków. Oczywiście należy pamiętać, że wiele osób nie zapomniało o tym, jaki jest sens, natomiast jest widoczne, że gdzieś się troszeczkę niektórzy zapomnieli.
Panie doktorze, doktor Tomasz Słupik, ta komercjalizacja i to, kiedy umawialiśmy się na nasze dzisiejsze spotkanie, ja mówiłem o tym, że są takie cmentarze, przed którymi są stoiska ze zniczami czy z kwiatami i to jeszcze można zrozumieć. Natomiast ja nie jestem w stanie zrozumieć, że we Wszystkich Świętych czy w Dniu Zadusznym przed wejściem na cmentarz są stoiska ze słodyczami. Czy pan to jest w stanie zrozumieć i w jakiś sposób wytłumaczyć? Bo politologicznie pewnie nie, ale socjologicznie?
Tak, socjologicznie, antropologicznie. Tak, to znaczy to jest pomieszanie porządków rzeczywiście i to nie tylko chyba słodycze, bo teraz i jakieś gadżety się pojawiają, także no, to jest w ogóle taka tendencja jakby dwojaka, znaczy jakby ona ma dwa wymiary, znaczy jedno to jest sekularyzacja społeczeństwa i to, co pan redaktor słusznie wspomniał, te święta oderwały się już jakby od swojej rzeczywiście, swojego chrześcijańskiego fundamentu, swoich chrześcijańskich korzeni. No i podobnie jak też inne, no bo przecież Boże Narodzenie pamiętamy słynnego Mikołaja z jednym z napojów gazowanych, który się pojawia, prawda, w ogóle te sklepy, które już gdzieś tam po 1 listopada stawiają tą atrakcyjną albo mniej atrakcyjną, ale przynajmniej jakąś taką bijącą w oczy ofertę handlową, więc to tak wygląda. Ale to jest też społeczeństwo jakby współczesne w związku z tym, o czym powiedziałem, takim zaświadczeniem, sekularyzacją, zamienia się tak w pusty rytuał i to, o czym pan też redaktor wspomniał, znaczy ta rytualna wiązanka, te znicze i tak dalej, a nie widzimy tego drugiego dna, o którym pan redaktor słusznie wspomniał, przytaczając słowa biskupa ewangelickiego, że może skromniej, może więcej zadumy, może więcej refleksji, a mniej na pokaz, tak, bo widzimy też tą rywalizację, im bardziej taki, można by powiedzieć, ten grób obłożony tymi zniczami, wiązankami, tym lepiej. Mnie się tu przypomina ta słynna przypowieść Chrystusa, który wyrzuca kupców ze świątyni, prawda? Nie róbcie tutaj jaskini hazardu, bo to jest miejsce, w którym jest Bóg, tak? I tu, gdzie jest Bóg, jest refleksja, jest cisza, jest kontemplacja, jest relacja, a no, my to rzeczywiście zamieniliśmy w jaskinię, w hazard i jaskinię zbójców, jakoś tak chyba w tym fragmencie Ewangelii to brzmiało. Jeszcze tu słusznie pan redaktor dodał te słodycze, ale nie tylko słodycze. Oczywiście parkowanie, tam możemy tutaj wiele różnego rodzaju aspektów tego zjawiska przytoczyć i to się przekształca w taki, no, zamiast refleksji jarmark, no, można by wręcz dosłownie to tak ocenić. Czy jest możliwość zmiany? Wątpię, bo te wszystkie apele duchownych corocznie je słyszę, czy rokrocznie je słyszę, ale to z roku na rok czasami wręcz jest coraz gorzej i na większą skalę się to dzieje, te zjawiska się dzieją, o których między innymi wspominamy.
Ostatnie słowo w tej audycji należy do pana Michała. Pan wierzy w to, że jesteśmy w stanie my jako społeczeństwo zastanowić się i wyciągnąć wnioski i dojść do tego, że to rzeczywiście jest święto zadumy, a nie święto komercji?
Wydaje mi się, że tak i to nawet można, że te obecne, nawet współczesne prądy mogą troszeczkę temu, znaczy skupienie się właśnie na jakimś takim zero waste, no ale przecież doszukiwać się źródeł tego ruchu po prostu w oszczędności, ale też takiej chrześcijańskiej ascezie i być może spojrzenie, że nie trzeba, żeby wszystkie nagrobki były obłożone jakąś niesamowitą ilością zniczy, prawda? Czy też, że nie chodzi o to, żeby po prostu zaliczyć wszystkie cmentarze, ale jednak skupić się na tym, że jest to Są to dni o tym, co czeka nas po śmierci, ale też myślenia o tych, którzy już odeszli, może w jakiś sposób, może powrócić.
Michał Muszalik, Klub Jagielloński Katowice, dziękuję panu bardzo. Życzę spokojnych pozostałych dni tego długiego weekendu i dr Tomasz Słupik, politolog, Uniwersytet Śląski. Kłaniam się panom. Spokojnego wieczoru. Do usłyszenia za tydzień.
Bardzo, bardzo dziękujemy i spokojnego wieczoru.
Dziękuję bardzo.
Radio Katowice.